Dzień dobry, moje drogie raczki. Zapraszam serdecznie do czytania na trzecią kwadrę Księżyca, czyli czas między 22 marca a mniej więcej 28 marca, dlatego że 29 mamy już nów. Słuchajcie, to czas wdzięczności, początku czegoś nowego. Sam Księżyc nazywa się balsamicznym. Mamy do czynienia z przesileniem wiosennym, które może objawiać się u części z Was, bardziej wrażliwych, objawami zmęczenia, gorszą koncentracją, zniecierpliwieniem, rozkojarzeniem, więc ważne jest, żeby zadania, które wiecie, że mogą poczekać, po prostu przełożyć sobie o kilka dni, gdy już poczujecie się lepiej. Jeśli macie jakąś zaległą lekturę, która gdzieś tam leży i czeka, warto ją dokończyć, dlatego że to przyniesie Ci sporo satysfakcji. Można również rozejrzeć się za różnego rodzaju kursami doszkalającymi, na przykład online, częściowo bezpłatnymi, czemu nie? Niewątpliwie korzystać z budzącej się po zimowym śnie natury, skorzystać z dobrodziejstw lasu, bo to znakomity odpoczynek dla umysłu. No i moje drogie panie, co szczególnie dla tych pań, które będą potrzebowały, czy może inaczej, które będą czuły, że potrzebują zmiany na wiosnę, ta metamorfoza urodowa to również coś, co warto rozważyć, słuchajcie. Na pewno poświęcić więcej czasu tylko sobie, na pewno zwrócić uwagę na osoby, które będą szukały okazji do konfliktu, krótko mówiąc, nie dawać się sprowokować. No i twoi bliscy będą wyczuleni na twoje potrzeby, mówić głośno, co ci przeszkadza, czego potrzebujesz, bo po prostu otrzymasz pomoc, tak? Nim się obejrzysz, otrzymasz pomoc, drogi raczku. Trzecia kwadra, czyli otrzymuj, odpuść, odpocznij, zresetuj. Otrzymuj, czyli praktykuj wdzięczność, podziękuj. Odpuść, czyli właśnie odłóż wszystko, co zbyt ciężkie na potem, tak? Na za kilka dni. Uwolnij jakieś emocje, być może przebacz, ale również zastanów się, co powinieneś skończyć, już skompletować, żeby ruszyć dalej. Odpocznij, czyli puść kontrolę, zadbaj o regenerację. Przy okazji, w czasie tego odpoczynku, tej regeneracji, zastanów się, jakie decyzje powinieneś podjąć, dobrze jest podjąć odnośnie twojej własnej przyszłości. No i czas nowiu, czyli zresetuj, przyjmij nowy początek, naładuj się nową energią. Idziemy, słuchajcie, zobaczymy, co karty mają do tego, do dopowiedzenia. Otrzymuj. Król mieczy, baranek chyba miał podobną energię. <laughs> Tu jest kwestia otrzymania ważnej dla Was informacji, wskazówki, wiadomości, jakiejś konsultacji, skonsultowania czegoś z kimś, bo decyzję i tak koniec końców podejmiecie Wy, opierając ją również na swoich własnych odczuciach i przekonaniach. Ale co jest fajne w tej energii? No fajne jest to, że możemy zebrać szereg informacji z zewnątrz, dowiedzieć się, zanim poczynimy jakieś decyzje.
I za to trzeba podziękować po prostu. Za to trzeba podziękować, za taką obiektywną ocenę trzeba podziękować, ale trzeba być może podziękować również sobie samej, sobie samemu za twój własny obiektywizm w jakichś konkretnych okolicznościach. Odpuść, czyli odłóż wszystko to, co zbyt ciężkie, uwolnij emocje, tak? Przebacz to, co mówiłam na początku, ale również, co powinienem zakończyć, skompletować. Arcykapłanka tutaj jest. Arcykapłanka. To wszystko, co być może robiłeś tak jakby trochę z dala od innych. Z dala od innych. To wszystko, co być może jest związane z twoją delikatnością, wrażliwością, poświęcaniem się w imię wyznawanych wartości, taką gotowością do posłuszeństwa, bo to jest fajne w energii karty tej właśnie, ale z jakiegoś powodu to trzeba troszkę odpuścić. To trzeba troszkę odpuścić. Dodatkowo nie wiem, dlaczego przychodzi mi to do głowy, słuchajcie, akurat u Was, natomiast po prostu zatrzymać się. Po prostu zatrzymać się w swoim życiu, po prostu zrobić miejsce sobie na to, co czujesz, wsłuchać się w siebie, w swoją intuicję, spotkać się z ważnymi dla ciebie ludźmi, którzy być może pomogą ci przejść jakąś sytuację, właśnie uwolnić się od jakiejś sytuacji. Być może po prostu spotkać się z jakimiś ludźmi, dla których ostatnio nie miałeś czasu. Dlaczego? Dlatego, że być może jakby, no właśnie, ta osoba pomoże ci się zmierzyć z twoimi myślami, obawami, lękami, pomóc ci coś odpuścić. Na to bym stawiała. Ale również dla mnie to jest ważna wizualizacja, afirmacja, medytacja, czyli taki spokój, który w sobie mamy i pielęgnujemy do tego, żeby nie forsować nic na siłę, jeśli czujesz, że to nie jest właściwy czas, miejsce, albo po prostu jest jakiegoś rodzaju kontrast z drugiej strony. Tak? Zobaczmy dalej. Odpocznij, rycerz buław. No to ciekawe, bo to jest wręcz zupełnie inna energia. Dlatego, że ten rycerz buław jest bardzo aktywny. On jakby przejdzie przeleci, w sensie pojedzie na koniec świata i wróci <laughs> w ciągu jednego dnia. I on ci się pokazał na pozycji odpocznij. Więc próbując to zracjonalizować, powiem wam tak, że na pewno będą sytuacje, które będą od was wymagały działania, ale później ten odpoczynek jest potrzebny i jest wam niezbędny. To jest troszkę taka energia, że jestem gotowy do współzawodnictwa. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby pozostać biernym, bo to jest czas na działanie i czas na decyzję i entuzjazm jest twoim jakby kluczowym zasobem, ale z drugiej strony No, sam księżyc nie sprzyja jakiejś nadmiernej aktywności, więc wydaje mi się, że tutaj po prostu trzeba coś wyważyć, a jeśli będą sprawy, które wymagają waszego udziału, to później naprawdę należy zaplanować sobie czas na tak zwany odpoczynek. Dodatkowo jeszcze dla mnie tu się pokazuje taka energia, że zdasz sobie sprawę, że pewne sprawy z kolei możesz ruszyć do przodu i popchnąć do przodu, ale później już nie masz nad nimi kontroli, więc to troszkę tak. Jeśli chodzi o decyzje, które należy podjąć odnośnie Twojej przyszłości, to tutaj pokazały się takie, które po prostu powodują, że już się z czymś nie mierzysz, w tym momencie nie wahasz się. Że zadajesz sobie pytanie odnośnie tej decyzji i Twoja odpowiedź na to pytanie brzmi tak, że to jest dla Ciebie dobre, że to będzie dla Ciebie udane. No więc to wszystko, co jakby wpisuje się w interpretację, którą Wam przekazałam. No dobra, zresetuj, czyli przyjmij nowy początek. Przyjmij nowy początek, naładuj się nową energią i tu jest, musiałam doprecyzować, karta wieży i później karta zwycięstwa. Ja Ci powiem tak, nieoczekiwane różne zdarzenia i okoliczności. Coś, co w pierwszej chwili może wydać się być nagłe i przytłaczające, ale jak się temu bliżej przyjrzysz lub właśnie spojrzysz na to za chwilę jakąś, tudzież odsuniesz się od tego wszystkiego, co w energii karty wieży może być przytłaczające, bo rozmiar zdarzenia nas przytłacza, prawda? Bo nadmiar spraw nas przytłacza. Jak sobie poradzisz z tym przytłoczeniem, no to myślisz sobie, jestem wygrany w tej sytuacji. Jestem wygrany w tej sytuacji. Tutaj też ktoś może spowodować jakąś nagłą okoliczność bądź zmianę w Twoim życiu, ale później jest karta zwycięstwa, więc ja myślę, że uświadomisz sobie, że przyszedł czas po prostu na zmiany. I te zmiany przyniosą Ci ulgę i jakby uwolnienie, pomimo tego, że będzie się dużo działo i pomimo tego, że być może nie będziesz na to w 100% gotowy, tak bym to określiła, ale wstrzymywanie dalej sytuacji, która i tak jakby ledwo stała i bardzo się chwiała, niczemu nie sprzyja. Nie będzie dla Ciebie ani dobre, ani utrzymywanie tego stanu rzeczy nie jest dla Ciebie dobre. Więc troszkę tak. Pomożesz sobie w czasie nowiu, cokolwiek się nie będzie działo. Pomożesz sobie wiedzą, doświadczeniem, które masz w sobie już, ok? No więc jeszcze na to bym zwróciła uwagę. No to wiesz, to jest ta burza, prawda, na tej karcie. No, czy możemy zatrzymać burzę? No oczywiście, że nie możemy zatrzymać burzy. To tak jak ty nie możesz powstrzymać, powiedziałabym, tych wydarzeń, które będą następowały w czasie nowiu, które będą zaczynać zmieniać Twoje życie i dlatego warto jest również korzystać ze wsparcia przyjaciół, różnych osób, które są Tobie przychylne, ale z drugiej strony, tak jak mówię, no, pomagaj sobie wiedzą, doświadczeniem, przekonaniem, że inni również przeszli przez różnego rodzaju podobne sytuacje, to dlaczego Ty masz przez to nie przejść, prawda? Tego rodzaju informacja. Sprawdźcie sobie bardzo proszę ascendent. Ściskam, a zobaczmy jeszcze, co na spodzie było. Królowa mieczy i ósemka monet, i czwórka mieczy, i głupiec. Ja nie uważam, żeby ta wieża, która się tutaj pokazała, była jakaś, nazwijmy to, dla Was nieprzyjemna. Raczej chodzi o intensywność tego, co się będzie działo. I o element zaskoczenia. Ok, na to bym zwróciła uwagę. Koniec końców wygrywasz. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.